Dzień dobry, dzień z życia ogrodnika amatora. Dzisiaj chciałem Was zaprosić na odcinek spacer z końmi wokół naszego domu. Tutaj takie tereny. Wybraliśmy się na spacer i chcę Wam pokazać, jak konie zachowują się na spacerze. Agata prowadzi Bognę, a Negro jest puszczony swobodnie, bo trzyma się nas blisko. Koń na wolności. Negro! Jesteśmy na spacerze. Agata trzyma Bognę. Karolina, Kasia i Negro idzie. O. <laughs> Hej! No chodź! Chodź, koniu na wolności, chodź! <laughs> No idź tam, idź. <laughs> Hej, Negruś! <laughs> Poleciał, bo nie, nie widział Bogny na chwilę. Rodzinny spacer z kuniami. Jesteśmy na takim spacerze po naszych tutaj terenach wokół domu. Takie różne zagajniki. No a tam pod słońce jest nasz dom. Takie tereny. Chodź. Chodź. Tak po cichutku. Nowe tory zrobili.
Negro zauważył krowę. Chodź. Chodź. Chodź tu. Chodź. Hello.
Hello.
Hello. Co, Boguśko? A ty nazbierałaś harpęci?
No, muszę pozbierać.
Małgośka? Hej, koniku. No hej. Hej. <laughs> Hej. <laughs>
Taki wieku, nie?
No. Chodź. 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 I wracamy ze spaceru. Już konie są przypięte. I idą do domu. I to wszystko w tym krótkim filmiku. Dzięki za uwagę i do zobaczenia, do usłyszenia.